Nie mam co prawda takiego tarasiku oświetlonego, ale widok mam ten sam. Prawda, ten telefon tego nie oddaje, ale jest spoko. Gdzieniegdzie są takie fajne oświetlone dachy. Tu po drugiej stronie nie mają takiego widoku jak ja. Mają w ogóle zarąbiste. I tu jest basen za pięćdziesiąt funtów. Za siedem złotych niecałe. Taki nieduży, ale można przyjść. Nawet jak się tam nie mieszka. Dupę pomoczyć. Za siedem złotych to jest spoko. No taka rezydencja. Nazwijmy to dzielnica rezydencji.